Halo, halo moi kochani, znowu widzimy się. Jestem już we Wiedniu, kilka dni spędziłam w Polsce z moją rodziną i dzisiaj znowu siedzę na swojej słynnej już kanapie i mogę do Was przemówić. Słuchajcie, chciałam Wam jeszcze raz z całego serca bardzo serdecznie podziękować za to, że osiągnęliśmy wspólnie 1000 subskrypcji. Bez Was po prostu nie byłoby to możliwe. Bez Was nie miałabym możliwości opowiadać o tym wszystkim, o czym opowiadam. Czyli o moim związku z Turcją, o Turcji, o kulturze tureckiej, o mentalności tureckiej i o tym, jak żyje nam się we Wiedniu. Nie mielibyście okazji również poznać mojej rodziny, czyli mojej siostry, która ostatnio gościła na moim kanale, mojej siostry Kasi, mojej córki Natalki oraz mojego syna Michała i oczywiście mojego partnera życiowego Kajana. Bardzo z tego miejsca bardzo bym chciała wszystkim podziękować, czyli mojej rodzinie i Kajanowi, że wspierają mnie w takich chwilach zwątpienia, dodawali mi otuchy, dodawali takiego troszkę kopa w tyłek, żeby nie poddawać się i jednak dalej robić swoje. Także moi drodzy, jeszcze raz za wszystko bardzo serdecznie Wam dziękuję. Słuchajcie, mamy dopiero godzinę 13, a ja już zdążyłam dzisiaj być w pracy od rana. Zrobiłam dzisiaj już dwie lekcje pianina, później po pracy poleciałam jeszcze na turecki bazar. Słuchajcie, kupiłam taką fajną kapustę i gołąbki już pykają sobie w piekarniku. Oprócz tego zamieszałam już babkę z wiórkami czekoladowymi. Jak się gołąbki zrobią, myślę, że jeszcze tam 40 minut muszę podtrzymać, to wsadzę babkę i będzie na sobota, niedziela babka. I moi kochani, kupiłam sobie takie szklaneczki. Zobaczcie, w sklepie tureckim zapłaciłam za 6 sztuk 6 euro bodajże, z takim okiem proroka, czyli będzie mnie chronić przed złem i wszystkimi złymi ludźmi, którzy może mnie teraz oglądają i życzą mi źle, ale ja Wam i tak życzę dobrze. I oczywiście Wam też dziękuję, że pomimo, że czasami dajecie kciuki w dół, dziękuję, że jesteście. No dobrze, moi kochani, o czym to ja dzisiaj miałam do Was mówić? Powiedziałam Wam, że będę sobie popijała teraz herbatkę, gołąbki już się robią, ciasto się będzie robiło. Myślę, że za godzinkę najdalej Kajan powinien przyjść z pracy. Słuchajcie, tak się za tymi naszymi plotami cotygodniowymi stęskniłam, że po prostu jestem szczęśliwa, że mogę znowu usiąść na swojej kanapie i mogę znowu uprawiać te nasze ploty, czyli te nasze cotygodniowe pogaduchy. No i tak właśnie pomyślałam sobie, o czym to ja dzisiaj będę do Was mówić. Słuchajcie, przyszedł mi taki temat do głowy, bo tak czasami jak sobie gdzieś tam autobusem czy metrem jadę, to tak sobie właśnie myślę, o czym to ja mogłabym Wam powiedzieć, czym podzielić się z Wami, co fajnego zobaczyłam w Turcji, co mi się podoba albo co mnie strasznie na przykład wkurzyło.
co mogłoby Was ewentualnie zainteresować. No i tak sobie pomyślałam, wiecie co, trochę Wam opowiedziałam już o gościnności tureckiej, to tam było dawno, dawno temu, w jakichś tam pierwszych moich filmach z serii właśnie pogaduchy, babskie pogaduchy. Ci, którzy oglądają mnie regularnie, to wiedzą, a i znają tą tematykę i tą serię. I ci, którzy jeszcze tego nie widzieli, to po prostu musicie cofnąć się do wcześniejszych odcinków. I tam właśnie na jednym z odcinków, czy nawet na dwóch, wspomniałam tak krótko o tureckiej gościnności, że byłam zaskoczona, ponieważ zawsze myślałam, że to Polska słynie z takiej tej właśnie super gościnności na całym świecie. Ale okazuje się, wiecie co, że Turcy chyba nas troszeczkę wyprzedzają tutaj w tym temacie. A dlaczego? To Wam oczywiście zaraz wszystko po kolei opowiem. Zacznijmy od tego, że Turcy uwielbiają się gościć. Osoby, które nie lubią gości, uważane są za osoby złe, za osoby nieżyczliwe innym osobom, za osoby ze złym sercem, za osoby zgorzkniałe, za takich snobków i te osoby nie są mile widziane w rodzinie czy w towarzystwie. Więc generalnie Turcy uwielbiają gości i bardzo chętnie ich u siebie przyjmują, ale również chętnie w gości idą. Jeżeli już wybierają się w gości, to należałoby wcześniej uprzedzić panią domu, co najmniej 2 dni, 3 dni wcześniej, że zamierzamy odwiedzić ją w domu. Oczywiście zdarza się również tak, jakieś takie spontaniczne odwiedziny, ale muszę Wam powiedzieć, że no, ta gospodyni domu nie będzie zbytnio szczęśliwa. A dlaczego? Nie będzie szczęśliwa, ponieważ 2 dni wcześniej nie zdążyła wyszorować na kolanach tych sławetnych już podłóg, nie zdążyła poodkurzać, nie zdążyła wyprać czasami zasłon, kupić świeżych kwiatów do wazonów, gruntownie wysprzątać łazienkę oraz toaletę. Więc oczywiście przyjmie Was z otwartymi rękami, na stole pojawi się wszystko, co tylko gospodyni posiada w lodówce, ale na prędce może nawet jakieś tam ciasto szybko zrobi, czy poleci gdzieś do najbliższego sklepu, do cukierni i kupi 2 kilo baklawa i będzie was wpychać tą baklawę, ale nie będzie jednak do końca usatysfakcjonowana, ponieważ będzie miała poczucie, że nie mogła was przyjąć tak, jakby chciała. Dlatego lepiej, żeby się co najmniej te 2 dni wcześniej zapowiedzieć na wizytę, żeby gospodyni mogła przygotować się odpowiednio i gruntownie wysprzątać mieszkanie i co najmniej jeden dzień wcześniej stać kilka godzin przy kuchni i smakołyki tureckie dla Was gotować.
Wybierając się w gości do tureckiego domu, nie zapomnijcie o tym, i to nieważne, czy jesteście tam gośćmi raz na rok, czy raz na miesiąc, czy raz na tydzień, nie zapomnijcie, że trzeba wziąć ze sobą jakiś mały upominek. Mogą to być na przykład kwiaty, czekoladki, czy paczka kawy, czy na przykład herbaty. Jakiś taki drobiazg, ale z pustymi rękami nie należy przychodzić. Również popularny na przykład jest w Turcji, szczególnie w jakichś takich mniejszych miejscowościach, albo na przykład na wioskach, kupowanie całej na przykład siatki, czy całego na przykład kosza różnorodnych owoców, albo można na przykład samodzielnie z własnego ogrodu świeżych pomarańczy czy mandarynek, czy z pola na przykład melony zebrać i również kilka sztuk jako prezent zawieźć pani domu. Jest to bardzo mile widziane i taki właśnie zwyczaj tam panuje. Jeżeli już będziemy w gościach właśnie z tym prezentem, pamiętajcie, przed wejściem do domu, jak już wiecie, należy ściągnąć te buty, żeby nie daj Boże tej połyskującej, lśniącej podłogi nie zabrudzić. Możecie otrzymać od gospodyni kapcie. Bardzo często w tureckich domach kupuje się całe komplety, całe zestawy, na przykład 10 czy 15 sztuk kapci. Dwa rozmiary, na przykład 38 dwie sztuki, 40 dwie sztuki, 45 dwie sztuki, tak żeby było i dla pań, dla dzieci, i dla panów. I bardzo często właśnie to są kapcie, które tylko i wyłącznie używane są, kiedy do nas przychodzą goście i można z nich skorzystać. Natomiast przed wejściem do toalety bardzo często znajdują się klapki plastikowe albo gumowe i wtedy ściągamy te kapcie i wchodząc do toalety zakładamy te plastikowe klapki i w nich korzystamy z toalety. Po wyjściu ściągamy i zmieniamy znowu na kapcie. Oczywiście może zdarzyć się, że tych kapci w domu pani domu nie ma dla gości specjalnych, ale bardzo często można właśnie z tym się spotkać. Kiedy już wręczymy pani domu nasz prezent, my założymy te kapcie specjalne dla gości, zostajemy zaproszeni do pokoju tak zwanego gościnnego. Moi drodzy, ja Wam mówiłam już kiedyś też na jednym z odcinków, że właśnie w Turcji jest praktycznie w każdym mieszkaniu oddzielny pokój. Jest to najjaśniejszy, największy, najpiękniejszy pokój. Jest to wizytówka każdego mieszkania tureckiego. Ten pokój gościnny zawsze musi być na zicher wysprzątany. Z tego pokoju domownicy na co dzień nie korzystają.
Ich pokojem takim stołowym, dziennym jest całkiem inny pokój, oddzielny i to nie jest sypialnia. I właśnie ten pokój jest zawsze zamknięty, wysprzątany. W tym pokoju znajdują się najładniejsze meble, najładniejsze zasłony, najładniejszy dywan. Dla gości przygotowana jest specjalna zastawa stołowa do picia na przykład herbaty są osobne szklaneczki, do podania kawy inne filiżanki i one są schowane w segmencie, w szafie i czekają wypucowane właśnie na gości. Kiedy wejdziemy już do tego pokoju, oczywiście najlepsze miejsca siedzące są przeznaczone dla starszych osób. Mniej wygodne miejsca zajmują osoby młode. I zawsze najlepsze miejsca, na przykład z widokiem na morze, jeżeli mieszkanie znajduje się, czy dom na przykład przy plaży, albo na przykład z widokiem na telewizję, jeżeli będziecie oglądać wspólnie telewizor, więc te najlepsze miejsca i najwygodniejsze są zawsze przeznaczone dla gości. Domownicy siedzą gdzieś tam sobie z boku, ale na centralnym miejscu znajdują się zawsze goście. Pani domu, jak powiedziałam wcześniej, co najmniej dzień wcześniej przygotowuje dużo potraw, piecze jakieś tam tureckie ciasta, oczywiście turecką tradycyjną baklawę i naprawdę stół jest bardzo suto i bardzo bogato zastawiony i wypadałoby, żeby chociaż po troszeczkę ze wszystkiego skorzystać i oczywiście wszystko zachwalać, jakie jest pyszne, a naprawdę jest pyszne, więc jeżeli będziecie mówić, że jest ekstra, to po prostu nie skłamiecie, bo tak będzie. Gospodynie tureckie bardzo dobrze gotują i naprawdę warto spróbować wszystkiego, czym Was poczęstują. O herbatę turecką to raczej Was się pytać nie będą, czy macie ochotę napić się, ponieważ jest to już standard, że po prostu robi się tą herbatę i praktycznie podczas tych kilku godzin, kiedy tam będziecie w gościach, kilkakrotnie albo kilkanaście razy po prostu będzie Wam ta herbata do szklaneczki nalewana. Ewentualnie po jakimś głównym posiłku może gospodyni zapytać się, czy może macie teraz ochotę na przykład na filiżankę dobrej tureckiej kawki. I oczywiście nie należy odmawiać, należy wypić, jest to po prostu w dobrym tonie.
Co mnie zaskoczyło w Turcji, kiedy byłam tam po raz pierwszy i po raz drugi w sumie tak samo mnie to zaskoczyło, bo zapomniało mi się całkiem. Jeżeli je się główny posiłek, na przykład obiad, wszyscy milczą, dosyć szybko spożywają ten posiłek i dopiero po spożyciu tego głównego posiłku, kiedy podane są słodkości i podana jest kawa, podana jest herbata, dopiero zaczynają się wielogodzinne dyskusje, które bardzo często trwają do późnej nocy. Ja nauczyłam się, że podczas również tego głównego posiłku gdzieś tam rozmawiam sobie ze swoimi rodzicami, z siostrą, plotkujemy sobie. Nie, Turcy raczej skupiają się na głównym posiłku, dosyć szybko go spożywają i dopiero kiedy wszystko już jest zjedzone z tego głównego posiłku i podany właśnie jest ten deser, herbata, wtedy zaczynają się właśnie te takie pogaduchy i ploty, które trwają bardzo, bardzo długo. No i kiedy, moi drodzy, już się bardzo zmęczycie i spoglądacie na zegarek, że może wypadałoby już podziękować miłym gościom za gościnę i udać się do domu, przygotujcie się na to, że wyjść z mieszkania tureckiego jest bardzo ciężko. Gospodarze będą Was przekonywać, że naprawdę jeszcze przecież nie jest wcale tak ciemno, a jeżeli dzieci są zmęczone, to przecież jest sypialnia, dzieci mogą tam się położyć i mogą się przespać, a jeżeli Wy macie ochotę, to dla Was tak samo się miejsce znajdzie i możecie po prostu zostać na noc, nie ma potrzeby, żebyście wracali do domu i z przyjemnością po prostu przywitają z Wami kolejny dzień. Jeżeli to jest niedziela na przykład, to możecie wspólnie zasiąść do śniadania tureckiego. A jak wyglądają te śniadania tureckie, to doskonale wiecie, więc jak zacznie się śniadanie o godzinie 10, to możecie być pewni, że będzie trwało do godziny 12 albo i do godziny 13, ponieważ Turcy jedzą późno śniadania, ale później jedzą tak zwane obiadokolacje. I to właśnie było na przykład dla mnie tak samo takim troszeczkę zdziwieniem i takim szokiem. Nauczyłam się, że rano na przykład godzina 8, 9 się je śniadanie, następnie godzina na przykład 15 jest obiad i godzina 18, 19 jest kolacja. A w Turcji właśnie jest troszkę inaczej, ponieważ je się późno śniadanie, na przykład godzina 10, jeżeli oczywiście jest czas, to trwa godzinę, półtora, a nawet i dwie, jeżeli później jeszcze są jakieś rozmowy. I następnie je się taką bogatą znowu obiadokolację, na przykład o godzinie 18, 19. Więc dwa po prostu duże, bardzo sycące posiłki w ciągu dnia, a nie tak jak na przykład w Polsce my jemy 3 albo 4 troszkę mniejsze w ciągu dnia. Więc no, jest to właśnie taka różnica. Więc jak będziecie zmęczeni, będziecie chcieli już do domu iść, bo macie po prostu już dość, jesteście syci, zmęczeni, no gospodarze mogą Wam właśnie zaproponować Spanie, albo po prostu będą was namawiać, że napij się może jeszcze troszeczkę herbatki, a może jeszcze jedną kawkę zrobię. Zostańcie jeszcze z godzinkę, naprawdę jeszcze nie jest późno, jest tak przyjemnie. Nie wiadomo, kiedy my się znowu zobaczymy, więc posiedźcie jeszcze troszkę, więc z domu tureckiego wyjść jest naprawdę bardzo ciężko. Będąc w gościach w domu tureckim, uważajcie również na to, o czym, może nie o czym, ale co chwalicie na przykład. Mi się zdarzyło, że byliśmy u kuzynki Kajana w Istambule i bardzo spodobała mi się taka malutka figurka aniołka porcelanowa. Była po prostu prześliczna i kilka razy pochwaliłam tą figurkę, mówiąc: Boże, jak mi się strasznie ta figurka podoba. Gdzie kupiłaś tą figurkę? Stara jest, czy to jest nowy wyrób? I wyobraźcie sobie, że kiedy już wybierałam się do domu, kuzynka Kajana w przedpokoju podała mi małe zawiniątko i powiedziała, że to jest dla mnie i bardzo prosi, żebym w tej chwili tego nie otwierała, że jest to bardzo dla niej cenna rzecz, wartościowa, ale ponieważ mi jako gościowi bardzo spodobało się to, ona chce mi po prostu zrobić przyjemność i chce mi coś podarować. No szczerze mówiąc, zrobiłam takie oczy troszkę duże i obawiałam się, co to może być. Jezu, może powiedziałam, może pochwaliłam coś, czego nie powinnam pochwalić i może coś po prostu tej kobiecie z tego domu cennego w tej chwili zabieram, bo może po prostu jest jej głupio. No ale prosiła mnie, żebym nie otwierała, więc nie otwierałam. Ale oczywiście, kiedy tylko do domu przyszłam, to naturalnie pierwsze co zrobiłam, to odwinęłam to z papiera. Słuchajcie, patrzę, a tam właśnie jest ten mały aniołek. No i poczułam się bardzo głupio, że coś, co może jest bardzo bliskie sercu tej kobiecie, no nie wypadało jej mi tego nie dać. Więc jeżeli będziecie w gościach i będziecie coś chwalić, to po prostu uważajcie. Nie chwalcie za bardzo. Kiedy będziecie wybierać się już do domu, wypadałoby, żeby pomóc sprzątać ze stołu gospodyni. Oczywiście ona na pewno będzie mówiła, że nie potrzebuje waszej pomocy, że macie to zostawić, że ona sobie sama poradzi, że tam jej mama pomoże, czy córka jej pomoże, ale nie. W dobrym tonie jest, żeby mężczyzn zostawić w saloniku, a z panią domu po prostu razem posprzątać z tego stołu, wynieść do kuchni, ewentualnie wsadzić do zmywarki albo ręcznie pomóc jej pomyć zużyte, brudne naczynia. Jest to po prostu w dobrym tonie, tak po prostu w Turcji kobiety robią i dobrze by było, żebyśmy wiedzieli, jaka po prostu jest tradycja. Będąc w Turcji możecie w parku, czy na plaży, czy na bazarze spotkać miłych ludzi. Możecie wdać się w miłą dyskusję i nie zdziwcie się, jeżeli zostaniecie zaproszeni na przykład na herbatkę, na kawkę czy na baklawę do domu gospodarza. Jest to bardzo miły gest, nie należy odmawiać i na pewno, pomimo że jesteście dopiero co poznanymi ludźmi, Będą próbowali Was ugościć jak najlepiej. Naprawdę Turcy są bardzo gościnni, uwielbiają gości, uważają, że w domu, w którym często bywają goście, mieszkają anioły, mieszkają dobre duchy. Dom, który jest otwarty na ludzi, jest otwarty również na dobro, jest otwarty na zdrowie, jest otwarty na bogactwo. Uważają Turcy, że jeżeli ja dam na przykład komuś bochenek chleba, wrócą do mnie dwa bochenki chleba. Jeżeli poczęstuję szklaneczką herbaty, od Boga wrócą do mnie dwie szklaneczki herbaty. I Turcy naprawdę bardzo w to wierzą i bardzo się cieszą na każdego, kto przekroczy próg ich mieszkania. Myślę, że będąc w domu tureckim będziecie czuli się bardzo dobrze. Gospodarze będą starali się spełnić wasze wszystkie życzenia, spełnić wasze wszystkie zachcianki. Będą dbali o tym, żebyście mieli dobry humor, żeby wam niczego nie zabrakło, żeby wam się wygodnie siedziało, żeby wam było na przykład ciepło w stopy. Możecie dostać kapcie albo nawet bardzo fajne, ciepłe skarpety, jeżeli oczywiście będzie to okres zimowy, a w mieszkaniach tureckich no, bardzo często nie ma ogrzewania i no, bywa, że może być na przykład w grudniu czy w styczniu troszeczkę chłodno w mieszkaniach. Więc naprawdę będziecie czuli się w mieszkaniach tureckich po prostu jak królowie. W tureckich rodzinach, w tureckich domach raczej do rzadkości należy, żeby pan domu zaprosił sobie kumpli z piwem, na przykład na wspólne oglądanie meczu. Pani domu po przyjściu do domu, jeżeli by taką sytuację zastała siedzącego męża z kumplami, pijącego piwo i oglądającego mecz, pani domu na pewno zrobiłaby co najmniej trzecią wojnę światową. Niemożliwym jest, żeby bez zapowiedzi tak sobie po prostu kumple wpadli. Naturalnie mogą odwiedzić kumple męża, ale wcześniej muszą się zapowiedzieć. Niemożliwym jest, żeby na stole znajdowały się tylko słone paluszki i orzeszki. Nie, o tym zapomnijcie. Może teraz już wśród młodych ludzi taka sytuacja jest dopuszczalna, ale ja mówię o tradycyjnej tureckiej rodzinie. Moi drodzy, tyle miałam Wam na dzisiaj do powiedzenia. Jak zwykle, jeżeli macie jakieś pytania, proszę umieszczajcie je pod filmikami, komentujcie. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawiajcie palucha w górę. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za wszystkie subskrypcje. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował mojego kanału, a ogląda mnie, zapraszam oczywiście do subskrybowania.
Mojego kanału. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, życzę wszystkim pięknego dnia, słonecznego weekendu. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam na następne spotkanie ze mną. Pa, pa!